Cześć, słuchajcie, dzisiaj wyjątkowo inny film, może też się Wam spodoba, to będziemy co jakiś czas nagrywać. E, niezwiązane z Oriflame tym razem. Zakupy, słuchajcie, ze sklepu Dealz. Łączna suma sto pięć złotych. Zakupy z centrum handlowego Focus w Bydgoszczy. I pokażę Wam co i jak, za ile. Tanio przede wszystkim. Słuchajcie, taki zestaw baterii trzydziestu sztuk Kodak. E, tutaj mieliśmy, żeby Wam dokładnie powiedzieć co i jak. dziesięć złotych, trzydzieści sztuk baterii. Zobaczymy, jak będzie z jakością, ale cena super. Dalej, słuchajcie, takie żarówki. Tu mieliśmy chyba dwie sztuki. Po piątce. To są takie głównie do łazienki się je stosuje. Po pięć złotych za sztukę. Zwykła żarówka, słuchajcie, ona chyba też była, chyba wszystkie były za piątkę. Tak, też pięć złotych taka żarówka. To jest ta zwykła z dużym gwintem LEDowa. Komplet dwóch żarówek, słuchajcie, też pięć złotych z mniejszym gwintem do jakichś lampek biurkowych tego typu. Też pięć złotych. Odświeżacz powietrza, który pasuje do tych airwickowych też. On, słuchajcie, yy, też pięć złotych. Tu jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Zabawka dla psa. Dwie sztuki takie. I tutaj, słuchajcie, mm, tu jest dla kota. Dla kota też mam. Tutaj chyba było za dziesięć, ale nie jestem pewny. Mhm. A nie, widzę, że też za pięć złotych. Tak, to też za piątkę, słuchajcie. Taki zestaw. Tutaj jest dwa razy zabawka dla kota, więc podejrzewam, że to też jest pod tym, aczkolwiek no to jest raczej taka dla psa, bo koty niekoniecznie się bawią, ale dla kota też mamy, tak czy inaczej też za piątkę. Taka wędka fajna. Piłeczki takie materiałowe i na końcu piórka. Każdy kot na pewno będzie szczęśliwy. Słodkości, słuchajcie, takie ciasteczka z kremem. I zaraz Wam powiem, ile one tutaj kosztowały. E, też pięć złotych. Taka paczka dwieście dwadzieścia dwa gram.
Następnie ciasteczka Twix. I tutaj słuchajcie, zaraz Wam powiem. siedem złotych taka paczka. Mamy tutaj ilość sztuk. sto czterdzieści cztery gramy. Worki na śmieci trzydzieści pięć litrów, trzydzieści sztuk. Tutaj mamy, słuchajcie, mogłem sobie to wszystko pospisywać, ale już nie chciałem tutaj kombinować. One chyba były za, o właśnie, tak, za dwa złote te, te worki na śmieci. Kolejne, słuchajcie, ciasteczka, tym razem Bounty, sto osiemdziesiąt gram, siedem złotych, tak samo jak Twixy. Następnie przysmaki dla psa, słuchajcie, pół kilo Pedigree. I tutaj też jest świetna cena, chyba też za piątkę. Zaraz Wam dokładnie powiem. No tutaj już słyszę, że zwierzaki się dobijają. Niestety muszą poczekać. Dla kota tu mamy tak, tak. sześć złotych. sześć złotych, słuchajcie, taka paczka pięćset gram ciasteczek, pasztecików z Pedigree dla psa. Następnie był taki w koszu wyprzedażowym film za złotówkę na D V D. Coś takiego. Tutaj też jest właśnie ta cena zaznaczona. Później mamy, słuchajcie, torebki na prezenty. Trzy sztuki, one są po złotówce. Już do świąt. Później, słuchajcie, karma dla kota Friskies czterysta gram w takim fajnym kartoniku. I tutaj miałem ją gdzieś pod ręką. Eee, tu mamy, o, za piątkę. Piątka, słuchajcie, ta karma dla kota. Są takie małe, z tego co widzę, rybki i inne kształty. Purina Friskies z witaminami i dodatkami dla kotów, czterysta gram.
I słuchajcie, zbliżamy się do końca. Mamy ciasteczka Toblerone. Teraz jeszcze cenę musimy tutaj odnaleźć. cztery złote ta czekoladka. I ostatnia rzecz, taki zestaw malarski, bo niedługo będę odświeżać pokój, słuchajcie. On tutaj był. Aha, aha, aha. Dokładnie zaraz Wam powiem. Miałem tutaj pod ręką gdzieś. X. Aha. Oś, muszę sobie, kurczę, chyba pisać na produktach, bo będzie łatwiej i szybciej. Ale on chyba też za sześć złotych był, słuchajcie, albo za pięć. O, wałek malarski i kuweta, sześć złotych, dokładnie. W markecie budowlanym, słuchajcie, podejrzewam, że mniej niż dycha by, by nie wyszła. Także naprawdę fajne. No i to koniec, reklamówka. Wszystko się udało zmieścić. Jakimś cudem, słuchajcie, taka dość duża siatka. I dajcie znać, jak Wam się taki film niezwiązany z Oriflame podoba. Może będę częściej wrzucać zakupy, bo zamierzam częściej ten sklep odwiedzać. A tymczasem miłego popołudnia bądź dnia, zależy od której porze oglądacie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i na razie do zobaczenia. Dzięki.